Kolejne zadanie znów jest z procentami. Teraz będzie taka ciąg procentowy na YouTubie naszym, że na rysunku zamalowano pewną część prostokąta. Część ta stanowi. I teraz popatrzcie, jak ja mam do tego w ogóle sobie dojść i to ogarnąć. O, czekajcie, mam tak. Pam. Teraz mam pizzę prostokątną. No i popatrzmy. Puf, puf. Czyli widzimy, że ten nasz prostokąt został podzielony na ile części? 1, 2, 3, 4. Na 4 części. Czyli zamalowana część rysunku to 1/4, tak? Czyli 1/4 razy 100% to się równa 1, 25, czyli 25%. Ale, moi mili, można do tego też podejść inaczej. Więc tak, mam podzielone na 4 części. Jak dzielę to na 2, to mi tu zostaje 50% i tu mam 50%, no nie? I jak te 50% podzielę jeszcze na pół, no to wtedy tutaj taki mały kawałeczek ma 25 i ten ma 25, no i tu tak samo, no nie? No i też mogę w ten sposób wykombinować. Wszystko jest dla Was, bylebyście dobrze myśleli, no nie? Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie.